On tańczy.
Po co ci garniak? Tak szczerze.
Bo jestem facetem w czerni!
Jak...
U mnie on jest Steve'em.
A, dobra.
No, e, to...
O nie, Dream! Tylko nie Dream!
E, wi widzowie...
Dream, dream,
Dream jest rudy!
E, widzowie, macie
dream, dream, dream.
Nie.
tutaj e, ciekawy przypadek pedobera ze słuchawkami, on jeszcze tańczy.
Rzadki okaz Dreama.
On tańczył.
Rudego Dreama, chudego, chudego, rudego Dreama.
Ej, kto z was gra na prawo?
E, niech e, panowie i dżentelmeni, którzy ze mną grają, się teraz przywitają z wami. Witajcie się!
Siema,
Sus.
Siema.
kolano.
No, ta, to jest, to jest właśnie e, mój e, gang z T N T Runa,
Sus. Sus. Ekipa
Gang
dokładnie.
kamienia.
świeżaków, gang świeżaków.
Gitara siema.
Ekipa kamienia.
Ej, mogę złoto od was? Kipa kamienia.
<laughs>
I właśnie, ja na swojej bluzie, robiąc mordę gluta, miałem y, zamiar, żeby to była jakby taka skamieniała twarz.
Ej, czekaj, teraz ja... Nie, czekaj, chwilę. Nie, futrzak, czekaj.
Imagine zrobi... Imagine zrobić na Katyncie ekipę kamienia i tak się nazwać i robić wspólny film.
Kipa kamienia. Można, można.
E, kto budowuje łóżko?
Ja nie.
Ja nie.
Ale obudzę się jakoś lepiej niż samemu.
Ja mogę.
No to bu buduj.
Ej, ja mam tak... Ja mam tak dziwnego teksturpaka, że u mnie te serduszka nad nickiem to są amogusy.
Dobra, walić. A dobra, dobra.
Screena walnę.
Yy, co
Okej.
Wysy wysyłam na ogólny Minecrafta.
robisz? Ej, mogę dwa ten?
Okej.
Mogę dwa złota?
Ja mogę.
Ja, ja ci mogę dać. Czekaj.
Tutaj.
Raz, dwa.
Zobaczcie.
Chodź.
Wysłałem napisanie ogólne. Serduszka u mnie to są takie amogusy.
Dobra, później, później obczaję, okej? Okej. Obczaję w ogóle swoją drogą, nigdy tak nie mówiłem, czegoś mnie teraz
Obczaj teraz, w tej chwili.
Ob,
zmusiło.
Jak stoisz na generatorze, obczaj to teraz, czaisz?
obczaj to.
Masz to obczaić w tej chwili.
Bo inaczej dostajesz bana na kanale.
Obczaj. Obczaj to Boże, co to jest za tekstur w ogóle? Zaraz, ty grasz na jeden, na jeden osiem czy na jeden siedemnaście?
Nie wiem.
Suspak.
siedemnaście. Zapomniałem, że nie ma free looka, o nie.
Nie padłeś, tak? Nie spadł.
Prawie.
Prawie.
Prawie. A prawie to czyli, czyli tak.
Prawie generałka to nie gol.
Trochę dziwne jakby przekonania, że prawie to jakby tak, ale okej.
Hmm. Ej, chodź, Yaqub tutaj.
Dokładnie.
Tutaj są, tutaj są susy amogusy.
Emeraldy. A ja chcę, ja tu
Dobra.
Tutaj mam ludzi.
przyszedłem pod jaksy i emeraldy.
Tutaj mam ludzi.
Ej! Yaqub,
Chodźcie za
Są ludzi, ludzi, to są
pytanie.
mną! Za mną!
ludzie.
Ale tak, tylko, tylko no no.
Ej, to są żółty.
Yaqub, zapytam się ciebie, a ty masz mi odpowiedzieć, okej?
A czekaj, idę do ciebie. Idę, idę do tobą.
No.
Ej, chodź, chodź, tam, tam są ludge.
Eee,
Serio?
To są ludge.
będzie na jeden osiemnaście?
Uważaj. Nie! Chodź tutaj, tędy.
Postaramy się, aby był.
Ludge.
Ale chyba będzie nadal na jeden siedemnaście.
Ludge.
Co ty chcesz?
Tędy.
No dobra.
Chodźmy. Walić, idziemy prosto przed siebie.
To pierwsze.
Dobra, jasne.
Nie wiem, zauważyłem, że
Ale ja tutaj się...
To nie będzie
najgłośniej jest zawsze futrzak.
Jaki jest?
najgłośniejsze.
Najgłośniej jest zawsze futrzak.
A, tak, racja. No chyba że na Wigilii Katyntowej.
Nieprawda.
Nie mogę.
To wtedy, to wtedy... Nie mogę.
O, mam prezent.
A masz T N T albo coś?
Nie, nie mam T N T albo czegoś.
No właśnie, dlatego idziemy tutaj.
E, niebiescy nas będą atakować chyba.
No super, a my atakujemy żółty. Nie.
Ale agresyw.
A masz, spadaj tam.
Nie!
Agresyw futrzako.
Spadłem.
Brońcie naszego beda, szybko, szybko, nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu!
Ja chwilę posiedzę przy generatorze, poszukam.
Ochrona, bre!
A i jakby ktoś mógł, to idźcie na diamenty, musimy sobie wzmocnić y, te rzeczy.
Breda. Tak, jeden diament i mam sharpnessa.
Super, dziękuję Yaqub.
Wait.
Dziękuję Yaqub, że ty się słuchasz.
Dobry, dobrze, bre.
W naszej ekipy kamienia.
I jeden emerald i mam diaksowego seta.
Siła kamienia, Boże. Jakie to jest świetne.
Niebiescy chyba do mnie idą.
Do ciebie? A gdzie ty jesteś?
O nie.
Na diaksach, na prawo.
Dobra, bedzik do...
A oni są tryhardy chyba.
To Zoltar, y, pójdź do Yaquba, potowarzysz mu.
Widzę.
Dawaj go, futrzak. Bigo, bigo, ja wracam z surowcami, wracam z
Słyszę jakiś pedo,
Okej.
surowcami.
pedobeira. Pedober idzie.
Jezu, możesz, możesz proszę nie używać słowa pedobery, cringe'uje mnie to strasznie.
Mm, jesteśmy cringe.
Cringe'uje mnie to.
O, ale to są... Ua, ale umarł.
Gdzie oni są niby?
Oja. Ależ on umrzył.
Cringe'uje.
O, blue, blue nie mają beda.
No, sharpness! U.
No, prote, protektiona też by się przydało bardzo. Protektion.
Przydałaby się współpraca, a nie jakieś wasze protek
Współpraca.
A nie jakieś protektiony.
protekcjony. No.
Potrzebuję dwa szmaragdy, ma ktoś?
Protek. Ja mam
Protony.
Dwa szmaragdy.
jednego. Ja mam jednego, Yaqub, czekaj!
To, to odłóż go do skrzynki teamowej, a ja postaram się drugi.
E, idą, idą tam wam żółci.
Ja postaram się drugiego gdzieś zebrać.
Pff, nie no.
Ej, ogarnę nam jakąś pułapkę, bo mam jednego emeralda. Ten diamenta.
Nie!
Diamenta mam jednego, ogarnę nam
Nie, nie, nie wydawaj diamentów na byle co.
na pułapkę? Pułapki nie jest byle co.
No, w sumie...
Dawaj go, dawaj go, wal go, Zolta! <laughs> Przebieg obok ciebie.
A, tutaj jest
Ej, idzie nam do bazy, idzie nam do bazy, baza, baza, baza.
Wow, nie wiedziałem, bre.
Baza, słyszycie mnie!
Halo, Houston!
Halo, baza.
Słyszę cię głośno i wyraźnie.
Dobra, bo ja nie potrafię.
Ej, zacięło mnie w bloku.
Jak...
Ale scam.
Nie!
Sorry, sorry, sorry.
No co za scam, w bloku mnie
Zabiję go.
O,
zacięło.
Dobra, ja go zabiję, spokojnie, Brek.
brawo.
Właśnie pamiętam.
Spokojnie, spokojnie, tak, racja, spokojnie. Jak mam być spokojny, jak mają przewagę? Tak.
Nie wiem.
No ja też właśnie.
Dobra, daj, macie te dwa szmaragdy?
Tak, tak wyszło, Brek.
Nie.
Ja będę jeden do skrzyni.
Zoltar, Zoltar, szybciej, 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 szybciej,
Jednego mi brakuje.
Zabij ich, Brek!
szybciej!
Chyba trzeba wyczyścić trochę most.
Oj, tam w dupie z przyczyny mostu.
Zosta- zostań futrzak w bazie.
A ja jestem, ja, ja to, słyszałem, że, że to ja tutaj jestem, że to ja tutaj chciałem
Glut, nie zbieraj szmaragdów. Daj szmaragdy.
Nie mam szmaragdów.
grać Bed Warsy, więc w dupie. Z tym ja idę atakować, ja idę napierdolać.
Fajnie się rozumiemy jako drużyna, co nie?
No właśnie, jestem świetny.
O, spadłem.
Nienawidzę Bed Wars.
Gdzie ty jesteś?
Wiesz co?
Nie ma go.
Futrzak, może trochę spokojniej.
Ale nie ma! Znikł. Uważaj, glut.
Znikł.
Yy, prze, przenieś to, przenieś. Dam ci towar.
Dobra.
Towar.
Dobra.
No.
O, fajnie.
A wal się, chłopie? No pryć, kurna,
Uważaj!
Jak no?
Yy, oro, oro, oro.
Niewido... Niewidzialny by...
A!
Uważaj!
A jakim cudem ja go nawet walnąć nie mogłem? O co chodzi?
Nie mogę go bić!
No nie mo...
Ale skam!
No, nie można.
Glut ze skakaniem, a nie.
Pomocy!
Ale go się bić nie da.
Nie mogę go uderzyć.
No nie da się.
Dobrze.
Nie, co ja zrobiłem?
Nie. Spadł.
Kto umarł?
Luja.
Ja!
Nie.
Nie biegnij po niego.
Za tobą.
Kurna mać.
Ej, nie mogę... Co? Całe H P mi zbili! Dwoma shotami.
Wiem, bo oni są powaleni.
Ja gramy jeszcze raz.
Ej, ale to jest najgorsze, że my go z Zoltarem bijemy i on H P nie dostaje.
No, ale tak.
No właśnie, no bo on jest upośledzony i też.
Susów, nie H P, susów.
Cóż.
Nie wiem, ja go biję, idę do przodu, a chłop nie spycha samą, zabija samą perłą.
Dobra, ostre, ostre.
No tak działa. O, jest jakiś Kacperek. To jest Kasprowski.
Kasprowski?
No.
Gdzie ty masz Kasperka?
Kacper M K S.
Ta jest.
Kwoka.
Ej, popatrz się na mnie, popatrz się na
Kwoką.
No, patrzę się.
mnie.
Dlaczego Glut jesteś z tym?
A nie, czekaj.
Nie jestem Steve'em, to ty masz zwalonego Minecrafta! Wow!
<laughs> Zobacz, jest.
Zoltar, nie poznałbym cię w ogóle.
O co chodzi? Czekaj.
Boże, to był
Teraz ja robię masterminda.
<laughs>
Glut będziesz najgorszy.
Teraz ja robię masterminda, bo... Eh.
O, co ty to masz? Jak ty to zrobiłeś?
Uwaga, teraz ja będę łysy.
Dawaj. O nie.
On nie, on nie, on nie będzie miał nosa.
Nie, no proszę.
Tak, nie będzie minus. Ej, a jakby takie pytanie, czym jest twój skin, Yaqub?
Boże, ten moment na filmie Gluta, ten nos.
Co to jest?
To jest y, S C P któreś tam. To jest plaga.
A, okej.
O, zmienię sobie na Squid Gamesowego.
No.
Kina. I jak wyjdę i wejdę podczas gry, to jest szansa, że dołączę. Komendą rejoin, czy jakoś tak.
Nie, nie, nie ma takiej szansy.
Tak.
Nie ma takiej szansy. Nie ma takiej szansy.
Jest, jest, jest.
Nie ma takiej szansy. Nie ma takiej szansy.
Da się.
Nie ma takiej szansy.
Jest taka szansa.
Da się, ale nie ma takiej szansy.
Jest taka szansa.
Nie, nie ma takiej szansy. Da się, ale nie ma takiej szansy.
Nie bądź.
Wywalę go z party i nie ma takiej szansy, rozumiesz?
Rudzielec. Rudzielec.
Specjalnie go wywalisz, tak?
Nie, nie. Nie wywaliłbym przyjaciół. Nie zabijam przyjaciół.
No nie wiem.
Ja ogólnie nie zabijam ludzi, to bardzo nieładne.
No,
To jest B, to jest bardzo miłe.
no ale, ale,
Obrzydliwe, obrzydlistwo.
Boże.
ale, ale Tom, Tomowi Hollandowi coś się, co, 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 coś go podkusiło.
E, e, zróbmy tak.
Jaki wasz ulubiony aktor?
Ej, da mi ktoś zło- złoto?
Mój ulubiony aktor to... Czekaj... Joaquin Phoenix.
Okej, teraz e, futrzak.
O co chodzi?
Joaquin Phoenix jest koks.
Ale o co chodzi?
<laughs> O co chodzi?
Ulubiony aktor. Ulubiony aktor, futrzak.
Nie wiem, nie wiem, nie znam się.
Down Junior.
Ej, idzie szybko, buduj łóżko.
Gdzie idą niby?
Nie ja.
No bo czerwoni już się, już się rozbudowywują jak, jak, yy, jak takie maski dopiero yy,
No to...
O! Była komenda U...
o, do oko.
Czekajcie.
Okej.
Jak mnie... Chwila, to jest tak, że jak mnie wywali
Nie, okej.
To umrzesz.
i dołączę...
Teraz masz pięć minut na to, by wrócić.
O, jestem.
Nie, no to, to umrzyj.
A twój kolega specjalnie
To
dziesięć sekund.
cię wywali z party, żeby musiał już dojść.
Dobra.
I czy mi się skin zmienił?
Ej, no zostaw to, mówiłem, że nie
Kurczę.
O, zmienił mi się, jestem Squid
oglądam.
No, jesteś, jesteś Squid Game.
Game'em.
Właśnie, Gluty też musisz wyjść, to będę, będę widział twojego skina.
Ale po co, po co wiedzieć, jakiego skina mam?
Serio, to dla ciebie takie ważne?
Bo on ma faceta w czerni. Widziałem, widziałem. O, mam prezent.
No. Od kogoś dostałeś.
Mam cztery emeraldy. Ten diament.
Lecę się bić.
Hello? Co nas mówisz?
Glut nie buduje się tyłem, bo jak się budujesz tyłem, to się budujesz wolniej.
To, to jak ma się budować przodem?
Bokiem.
Aha.
Bokiem. Nie no, na Bedrock Edition da się.
Ej, nie mogę znowu bić typów.
No o to chodzi, bo masz lagi, bre, lagi.
Daj banana.
Glut, zasłoniłeś mi ekran.
Widzę żółtego.
Łóżka im się nie da! Okej, zniszczyliśmy.
Dobra, ja zrzuciłem.
Znowu się nie dało nic zniszczyć. Zabiłem jednego.
O nie.
A ja drugiego.
Jest.
No i git, bre.
G G. To teraz bronimy naszego łóżka.
O, emeraldy tu mieli. I to dwa!
Czerwony plecy!
Ej, co dają prezenty od
Czerwony może nam podskoczyć.
Nic, tak szczerze, Zoltar. Serio, nic. Tylko pieniądze.
Ej, uwaga!
Ej, chodźcie zniszczymy tym żółtym.
Niebieski! A ja pierdolę. A żółci.
Yaqub, za tobą!
Help me! Futrzak! Futrzak!
<laughs> To odgłosy futrzaka.
Niebieski. Chodźmy. No panowie, gdzie wy idziecie? Nie wierzę.
Top, top dziesięć odgłosów futrzaka.
<laughs> O Jezu, to się dało zrobić.
Prosto.
Ej, bo ja generalnie mam pomysł na film top dziesięć najpotężniejszych postaci na Katyncie. Proszę, pomóżcie mi. Wybierzcie kogoś. Jakiś ranking zrób.
No co to? Ja?
Co się stało?
Nie kurwa. Ryż.
Ej, telepo-, teleportnęło mnie do wojny, niszczą nam łóżko.
Zwiedzone.
Co?
No to...
Gdzie? To do przyszłości się teleportnęło.
Nic.
Nam nie zniszczy.
No właśnie.
Gdzie ten czerwony?
Nie ma.
Spadł. Czyli żółty jest u nas. Bo czerwony przed chwilą tu był.
Nie.
Ej, żółty idzie, żółty idzie.
Jest żółty!
Yaqub, Yaqub z przyszłości mówi, kto nam niszczy łóżko.
Daję ci po upgrade'a.
Kolejny idzie, kolejny.
Co kolejny, co kolejny? Odpocząć nie można.
No plus jeden.
A, na, a nie odpocząć, tylko się rozmyśleć.
Eee, co cię?
Czemu zużyłeś na trapa? Chciałem nam kupić protection lepszego.
No bo był jeden diament i miałem na co go zużyć, no to zużyłem go tak.
No, a no to nie zużywaj na trapa, tylko oszczędzaj.
B D.
Ja na przykład nie mam jak teraz
Nie.
Nie kłóćcie się ze sobą, tylko musimy to wygrać, nie rozumiecie?
kupić tego.
Ale nie, nie rozumiesz jednej rzeczy.
Ale ze mnie motywator.
Że tak, bo tak. Bo czemu by nie? Chodźcie na żółtych może.
Czekaj chwilę, okej?
Debil.
Jezu, ja to będę musiał wszystko wycinać.
Dobrze, mam trzy diamenty.
Uj, debil.
Oj.
Dobra, spoko, dzisiaj specjalnie dla widzów odcinek nie family friendly.
Okej, pa.
A.
Dobra, czekaj, idzie do nas.
Stawisz taką stawkę.
<laughs>
Możecie pokazywać <laughs> jakie tam niech wam będzie. Specjalnie, ty, tylko tego dnia.
Pa, chłopie. Weźcie go tam utrzymajcie, ja sobie pozbieram.
Że kto stawia tak bloki na, na moście?
Nie wiem, nie ja, chyba Glut.
<laughs> Patrzcie na niebieski.
Boże. <laughs> Weź tam po prostu pójdź jednego firebola.
Ja nie mogę. Forteca.
Ej, to się da zniszczyć!
Forteca.
Oni nie mają nic pod wełną.
A, racja.
Okej.
A nie, mają ten.
Okej, bre. Chodź, Zoltar, buduj się, buduj się.
O Jezu, ja uciekam.
Dobrze, bre. Dobrze, buduj się.
Weźcie ktoś kup kilof, chociaż drewniany, i ich zniszczymy.
Ja mam kilof, ja mam kilof.
Kurczę!
Przepraszam, kto zniszczył niebieskie łóżko? A ty!
No ale nie weź, nie wiem, Zoltar, przecież prawie spadłem.
Ale ten serwer laguje.
Co za Hypixel?
No, B.
Żółty idzie do nas, żółty!
O Jezu!
Glut!
Szybko! Nie! Widzisz, czy...
Czemu on jakoś tak dziwnie się kręci?
Wal go, wal go, wal go, dobrze, bre.
E.
FutrzaK, proszę cię o jedno.
Dobrze, bre.
Przestań mówić brek ciągle. Cokolwiek brek.
Nie, nie dla psa, bre.
Jestem psem dla ciebie.
Nie jest.
Ach, cringe'owało mnie.
Cringe.
Glut, uważaj.
No, uważam, uważam, czekaj. <laughs> Robię osłonę. Osłonę łóżka.
Jezu, nos mnie swędzi, dlaczego akurat teraz?
O no. Nos.
No, z Yaquba to legenda. Nie!
No.
Próbuję we mnie walić firebola, ale nie trafia.
O są! O nie, on ma T N T! Weź uważaj.
Dobra.
Co za debil.
On spadł, czy...
Ej, uważaj, bo tam są inni.
O, o to... Okej, okay, fajnie.
Zrzuciłem.
Kolejny idzie.
Wiem, widzę. Mam plan już nawet, jak tego się pozbyć.
Mam plan.
Tak, ja też chciałem coś podobnego zrobić.
Wykoplam go S M. O nie! Ej, odejdź!
Brawo!
Super, ja go chciałem zrzucić.
<laughs> Zoltar!
Fireballem. On spadł.
Nie, coś, ale to nic nie daje, panowie, to nic nie daje.
Odejdź, Glu, odejdź! To ci mówiłem, odejdź!
Czy... Czy... No to... Sorry, jak nie odchodzę, to raczej nie strzelasz firebola.
No super, myślałem, że odchodzi.
<laughs> Każdy ma rację.
No bo, no bo ty, no bo ty jesteś inny.
Jezu, jak nie odchodzę, to po co walisz firebola?
No to ci kurde myślałem, że odchodzisz. Dobra, tak grzecznie, Andrzeju.
Dobra, już ciszej, okej? Okay? Dobra, chyba...
Niebieskiego tam walcie.
Jego niebieskiego, ale on spadł.
Ej, pamiętajcie, przeszkadzało mi to. Pewnie słyszysz.
Szybko idziemy do żółtych. Do żółtych, panowie.
Szybko! Ko- Kompania za mną.
Ja mam T N T. O nie! Weźcie go zabijcie. Dobra, ja się podbudowę. Nie, nie mogę tutaj budować.
Okej, mamy to! Kurczę, ale ja już nie.
Ej, są u nas, są u nas.
Nie, nie ma ich u nas!
Nie.
A, dobra. Nie, bo ktoś we mnie walnął ten fireball.
Bo ja jestem tutaj tak całkiem sam. On ma firebola.
Ja by... Ale, ale oni nie mają już łóżka, zniszczyłem.
No super, ale ja umrę.
No i...
A dobra już.
Kogo to obchodzi?
Nobody asks.
No i umarłem.
O Jezu.
No, przykro mi!
Nobody asks.
To straszne.
Moje najszczersze kondolencje, Futrzak!
Głupie mam czy...
Biorę niewidkę, biorę niewidkę i do nich lecę.
Nie warto było. Nie warto było zrobić nic. Nie warto było. Oj, nie warto.
Ojej. Zabili mnie.
Musimy kiedyś wspólnie nagrać kolejny film na derpie. Znaczy ja kolejny, wy może pierwszy. Na derp M C.
Ja nie nagrywam na derpie.
Ale mi chodzi o na, o na mój kanał, tak jak wtedy, Futrzak, pamiętasz?
Tak. Jak można nie pamiętać takiej ikonicznej chwili?
No, derp M C, dokładnie.
Nie nagrywam. On się tutaj żółty. Założyłem mu strefę, że aż tu ludzi.
I myśl... No, brawo, panowie.
O, i wygraliśmy. No i widzicie, to wszystko, to wszystko dzięki...
Zechcecie się pożegnać z widzami?
A, bo ty nagrywałeś?
Nie.
Tak, nagrywałem.
A, och. To bywajcie, pijcie wodę.
Dlatego ciągle mówiłem, że będę to wycinał.
Tak.
No to tak, widzowie. Spójrzcie mi prosto w oczy, czyli moje ciemne okulary.
Amogus.
No i co? Zapraszam do subskrypcji, subskrypcji kanału, łapki w górę, no i fajnie jesteście.
Jezus. Dwie osoby mają Lunar Plusa. Amogus. Sus.
Dziękuję.
Sus.
Ta.